Nim ostatnim tutaj ludziom zamontują wreszcie chip, nim ogarną całe stado, oznakują, wklepią N I P, nim gotówkę w plastik zmienią, żeby mieć na ciebie bicz, dadzą raty, złote kraty, skrócą smycz. Zanim sprzedasz swoją duszę za Facebooka oraz Wikt, nim swe dzieci oddasz w łapy tym, co utracili wstyd, zanim Matrix wprost do chmury zeskanuje twoją twarz, zamknij oczy, wspomnij ją ostatni raz. Wolność, piękna niby sen, wolność potrzebna jak tlen, wolność swobodna jak wiatr, wolność drwi z krat, wolność, dla niej warto żyć, wolność, gdy trzeba się bić, wolność cenniejsza niż krew, wolność to zew. Tych wolności mamy tyle, że wymieniać czasu brak. Wielki brat pilnuje tego, żeby wszystko robić w smak. Od myślenia boli głowa, sam wybieraj, czym chcesz być. Gdy normalność zresetują, łatwiej żyć. Człowiek to już nie brzmi dumnie, być brojlerem to jest coś. Każdy problem się wyskrobie, każdej prawdzie powie dość. Głupiec cieszy się jak głupiec, tylko mądry dobrze wie, że ten raj za chwilę w piekło zmieni się. A wolność piękna niby sen, wolność potrzebna jak tlen, wolność swobodna jak wiatr.
Działa jeszcze? Działa. No proszę, to jeszcze można zakończyć. Całe dwadzieścia procent zostało. Piękne miejsce parkingowe. Oby mi koła nikt nie przyhaczył, bo jestem za długi, no. Muszę skręcić kierownicę później. No, witamy we Florencji. Tyle z jazdy. Zostaje nam tylko łażenie dzisiaj, jutro. Jaka zbaziana. Jak zawsze. Ciemności.
Znaczy nie przebitkę.
Mamy gości.
Aha.
No co ty robisz?
Nic nie robię.
No, ponaciskała, kurwa. Dzień dobry z Florencji. Winda jak w Neapolu.
Się patrzy.
Jak się patrzy, no.
Jak w Krakowie. W Krakowie takie były.
Też taka stara, no. Yep. Jak w Etiopii. trzysta dwadzieścia pięć osób albo cztery kilo.
<laughs> Chyba nie. <laughs> Chyba coś, coś nie. Jep. Znowu.
Wylądowali. Zamykaj wszystkie drzwi, bo nie pojedzie. No lepsza taka winda niż nic, ale...
A, to nie.
Ale no szału nie ma. Idziemy się szlać po Florencji.
Tak.
Wczoraj żeśmy troszkę przeszli. Ludzie co niemiara. Tragedia. Nawalono turystów.
No, drogo jest też.
Tanio nie jest. Tanio już było. Zresztą co widać po naszym e, hotelu, ciężko to nazwać hotelem, chociaż figuruje jako taki hotelik chyba dwugwiazdkowy, jedno z tańszych, co się udało znaleźć w miarę e, rozsądnych pieniądzach i w miarę niedaleko centrum, bo to jest buta rzeczywiście jest, pff, nie wiem, w dobrym marszu dziesięć, dziesięć, o, tu są panini, dziesięć minut dobrym marszem, może piętnaście, jesteśmy już w tym ścisłym centrum.
Jeszcze zamknięte. To ja bym też nie otwierał, żeby nie zjadł.
A no, a tak ogólnie to drogo. No nic, to idziemy łazić i patrzeć i oglądać.
Nie no, dzisiaj będzie cieplej, wydaje mi się, wiesz, bo nie ma takich wielkich chmur, które zasłaniały co chwilę, jak w Pakistanie. Będzie dobrze.
Jesteśmy na jakimś marketto. Cafe La Bomba tutaj. Makaronie. Piękne miejsce. To jest kurwa najpiękniejsze miejsce, jakie we Włoszech jeszcze istnieją.
No.
Gdzie wszędzie indziej nie funkcjonują. Świeże rzeczy, świeże makarony, świeże mięska, wołowinę jaką tutaj mają, warzywka.
Tomek mi powiedział, że zamówi mi piwo, ale najpierw degustuje piwo. Powiedziałam, że mu, że ma mi jakieś kupić. Zobaczymy, czy dobrze wybierze, bo on sam chciał pilsa, bo on lubi gorzkie. No ja za pilsem nie jestem za bardzo. <laughs> Co to jest?
Eee, próbuj, czy ci będzie pasować.
A to jest I P A?
Bardzo dobre.
I P A?
Nie.
A to jest Weizen.
Nie.
Ale pachnie jak Weizen.
Bo ja piłem i z ryja pachnie.
Gorzkie jest. Gorzko-słodkie. Dobra.
Tak?
Bo są dzisiaj moje im urodziny. Chciałam powiedzieć imieniny. Urodziny. A to jest inne, coś innego?
Zdrówko. Tak.
A to już nie pachnie. Tamten pachnie Weizenem. Naprawdę, jak Weizen.
Pachniało, bo ja piłem Weizena, może jak z tej samej strony wąchałem.
One wszystkie jakby perfumowane były.
Są takie piwa, no.
Ten jest bardziej, to już bardziej pach, pa, smakuje jak piwo.
Tak?
Bardziej jak piwo.
Co wolisz? To czy tamto?
To jest lepsze.
To?
No.
Sezon? Mały czy duży?
No, to jest małe, małe, małe. To jest lepsze. My jesteśmy, przypuszczam, pierwsi, co będziemy pili piwo, bo tutaj wszyscy e, albo jedzą e, croissanciki, albo, albo piją kawę, a my o poranku, o godzinie dziesiątej rano pijemy piwko. Prawda? Osa?
Tak jest.
<laughs> Jest, nie, to jest mamy, nie, przepraszam, to jest cappuccino. Piwne.
Cappuccino.
Piwne. Nie, najlepsze cappuccino to jest w Czechach.
To za twoje zdrowie.
Tak jest.
Urodzinowe.
Moje urodzinowe, nie mówię które, na zdrowie.
Miejsce polecane. Bardzo dobre piwka. Duży wybór.
To znajdzie, niech da znać.
To jest ciekawe. Jak ktoś znajdzie, to tak zawsze. Można znać. Pewnie.
Na zdrowie.
Subskrybować, srować, nie malować. Jakieś coś tu jest. No raczej nie będziemy wchodzić po muzeach, po, po tym wszystkim, bo raz, że kolejki, bilety online byśmy musieli kupić. Ale to wszystko jest już gdzieś kiedyś, jak się biło, na początku się bywało po tych muzeach. Wszystko jest dość podobne i
Czy można w internecie zobaczyć? To jest ten plus. Kiedyś nie można było tego.
też, no ale
A teraz jak coś, to możesz, no...
ładne miasteczko. Ludziów jak mrówków.
Ah no, amore, sono Mała przerwa. Na mięsko.
Wow. Mm.
Ponoć dobre, mówi Tomek.
Mm. Bardzo dobre.
Dobra. No, świeże.
Mm.
Nie no, widać, że to jest świeże mięso, to jest świeże mięso.
Centrum komercji. Obrazków, malowideł i innych.
No ale doszliśmy do najstarszego mostu we Florencji. Wygląda strasznie, ale no tak, tak, tak wtedy budowali, tak żyli. Widać na to, że oni tam... <coughs> Dziękuję. Tam mieszkali. To jest najstarsze, a tych mostów jest sporo. Florencja ma ich trochę. Bardzo ciekawe, zabytkowe miasto, ale bardzo ładne ma zabytki. Piękne. To jest właściwie można powiedzieć, że cała Florencja to jest jako muzeum. Ale, ale, no ludzie <laughs> zabijają wszystko. No ale każdy tak jak i my chce, chcą zobaczyć, popatrzeć. No i tak się to nazbiera. Proszę bardzo, kotki są? Są kotki i oski są. O, osy są. E, a więc tak, ostatnia niedziela, e, sobota, ostatnia sobota, wyjazd ostatni. I takie tutaj właśnie cuda dostaliśmy. Jesteśmy bardzo usatysfakcjonowani. Przypuszczam, że na pewno będzie ta pizza bardzo ładna. Bo mamy na zjedzenie jej tylko pół godziny. <laughs> Bo pani kelnerka nam powiedziała, że musimy się sprężać, bo nas nie wpuści.
Wypierdalać.
Także mamy do ósmej godziny czas, czyli mamy e, dwadzieścia minut jeszcze czasu, żeby to wciągnąć. Wygląda pięknie.
Ciekawe, czy dostanę ol olio peperoncino.
Smacznego! Smacznego!
Smacznego, dziękujemy bardzo. No.
Dzień dobry. Niedzielny poranek, piątego maja. Żegnamy Florencję. Pakujemy się. I, tak, i lecimy do domu. Wczoraj schodziliśmy się.
No.
No było grubo. Jedzeniowo, chodzeniowo. Wszystko było bardzo fajnie. I nie jest tak drogo, jak wszyscy mówią.
Jest, no,
Noclegi są drogie, ale reszta to jest normalna włoska.
normalny. Chociaż no jak chcesz do takiej lepszej knajpy, no jak wszędzie, no to jej musisz kopertę zapłacić te trzy euro za osobę.
Nie no, lepsza knajpa, no.
To też czasa-, czasami boli. sześć euro za nic, gdzie nawet na stole nic nie ma, nie dołożą ci nawet, y, chlebka żadnego. No to są Włosi, no to, to tak jest. Ale jedyny minus to jest masa ludzi, tłumy ludzi, tłumy, tłumy.
No.
To są, to jest... Tam nie ma jak powietrza chwycić nawet w tym piękne. Florencja jest przepiękna, naprawdę. Budynki ma... Ona w ogóle, dla mnie to jest cały, całe miasto jest jak muzeum, skansen taki. Bardzo ładny. Na pewno trzeba raz przyjechać, <laughs> ale nie więcej.
No i?
<laughs> Nie, nie więcej.
To tak jak Rzym. Jak Rzym, jak wszystko inne.
Duże miasta takie, nie?
Włoskie, no.
Mhm. Do tych mniejszych, do tych mniejszych to faktycznie wracamy i zdarzało nam się kilka razy wracać, bo już są mniejsze, małe i tak fajniej.
Trzeba zobaczyć i spadać.
Ale zaliczone. Kolejne miasto Florencja. Punkty można zaznaczyć na naszej mapie. No wczoraj zrobiliśmy dwadzieścia siedem kilometrów, że złoziliśmy się. A teraz do domu. Szybkie zakupki, jakieś tylko wodę, żeby kupić na, na drogę i, i do domu.
Tak jest. No, tysiąc sześćset pięćdziesiąt kilometrów zrobiliśmy.
Pierwszy.
No, ale od początku roku już jest trzy i pół tysiąca. Zaraz trzeba będzie serwis zrobić znowu. Koniec. Dobry.
Jezus, ile muchów. No po prostu zgarnąłeś wszystkie robaczki. Tak jest. Koniec.
Koniec przygody z Elby. O.
Wolność to